Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony MasterRafalPL i choć, że miesiąc maj już jest zamknięty z nami, to ja mam z tamtego miesiąca jeszcze dla Was odpakowanie Loot Crate'a, które hasło na tamten miesiąc brzmiało przygoda. Nie czekając więcej, zaraz zobaczymy, co jest w środku. Opa. Dobra. I oto tak nam się prezentuje. O, gdzie wylatujesz? Zawartość majowego boksa z niespodziankami. Najlepsze jest, na pierwszy rzut oka rzuca nam się taka oto szmatka, co tak naprawdę jest nie szmatą, a koszulką. Mamy rozmiar, jest rozmiar podany? Rozmiar M, a spoko. Nie wiem, czy będzie coś widać. Może zrobię później zdjęcie ewentualnie, a centralnie na klacie mamy wyrysowanego linka z Legend of Zelda i jest w postaci takiej, że jest zawarty w jego takim obrysie jest zawarte wszystkie słowa, takie jak hero, save, różne takie keys, wszystko, co można spotkać bardziej w grze Legend of Zelda, takie itemy, nie itemy, czy przedmioty, żeby nie było, że wszystko po angielsku mówię, przedmioty, wszystko jest wypisane na jego obrysowaniu i taki całkiem ciekawa koszulka. W tamtym miesiącu LootCrate nas kurczę wyżywił, dając nam skórę smoka, czy mięso smoka. Teraz nam dał koszulkę, czyli nas ubiera, spoko. Zobaczymy, co będzie za miesiąc. Następną rzeczą, która jest no, wezmę tu łapę. W paczce to jest taka oto puszka z bajki Adventure Time i to jest bodajże postać Jake'a. Całkiem fajna pucha. Zapomniałem, że nie pokazuję do kamery. Nie jest dość dużą puchą, nie wiem, wielkość takiego, nie wiem, smartfona, coś takiego. Jakoś otworzę, to może łeb mu ukręcę. I oczywiście, jak to jest w przypadku Loot Crate'a, w środku jest jedna z różnych do trafienia właśnie takich figurek. Czyli typowe zagranie, kurczę, co cię trafi, to masz albo szczęście, albo masz pecha. Zależy, co lubisz. Ja tej bajki raczej nie oglądam, znam tam niektóre postacie, no ale... Opa, zaraz zobaczymy. Czarny worek. Na zwłoki. No, pff. Dobra, czyli pucha określa to, co będzie w środku, więc nie jest aż tak źle. Myślałem, że to będzie bardziej zróżnicowana rzecz.
Sama puszka i oczywiście sam Jake, czyli ten zmiennokształtny pies z tej bajki. Takie kwadratowe, plastikowe, zrobione z plastiku dziadostwo, które można sobie postawić na półce. Jeżeli ktoś lubi tą bajkę, to będzie to jedna z figurek, które bym chciał mieć na półce. I oczywiście puszka, która może robić za puszkę do kawy, albo ewentualnie wyciąć od góry o, wgniecione, nieładnie. Wyciąć kawałek metalu i zrobić sobie z niego skarbonkę. Całkiem fajne też. Pum, pum. Następnie w pakowaniu mamy otwieracz do piwa. Z całkiem fajną sentencją napisaną na przodzie. Nie wiem, czy będzie widać. No, zoomuj się. O, pięknie. Nie muszę chyba tego tłumaczyć, co to znaczy. Oczywiście chamsko wbita logo Loot Crate'a, no ale przeżyjemy. Taki przybór do każdego, kto lubi pić piwo nie w domu, tylko w tym. Chociaż w domu też się przydaje czasami. Dobra, śmieci na bok. Otwierasz do piwa. Następną rzeczą, która jest, jeżeli chodzi o przygodę, z hasłem przygody, które się wiąże, to oczywiście Minecraft. I to są takie też zróżnicowane do wygrania, kurczę, przyrządy, albo oczywiście przyrządy, albo bohaterowie, można ich tak nazwać z samej gry. Wisiorki, czy też może nie wisiorki, a nie smyczki. Okej. Wiecie, o co mi chodzi, mi zabrakło po prostu słowa teraz. Dość sprytnie zapakowane, bo nie można wyczuć, co jest w środku. Ja już widzę, co dostałem. Shit, aż ucieka sama. Dostałem, kurde, owce. Ja nie mogę. W kształcie bryloczka. Co najlepsze jest, ma ruchome nogi. Jest super owca. Można to przekalibrować na Wormsy. Super owca. Dodać jeszcze pelerynkę. Też całkiem nieźle zrobiona, chociaż tutaj jest taki sklejony, ryj jest sklejony tak troszeczkę, no, na chamsko, bo widać, gdzie co było klejone, no ale cóż. No, myślałem, że dostanę creepera, no ale też będzie fajnie. Następna rzecz, którą otrzymaliśmy od Loot Crate'a. Oczywiście nie zabrakło też przypinki, która jest z wyrytym hasłem majowym. Ale logo, nie, logo jest inne, bo przedtem był smok, to był smok na tym, na pomniejszeniu, więc też jest tak bardziej zróżnicowane, nie jest to samo. Następną rzeczą, z którymi się witamy w paczce, to jest płyta z soundtrackiem Friendzone.
Aha, fajnie, fajna nazwa, nie? Sama płyta wygląda jak płyta. To nie płyta CD jeszcze w dodatku. I z tyłu mamy wypisane, jeżeli ktoś się dojrzy, nazwy piosenek, jakie są tam zawarte. Szczerze powiedziawszy, ani jednej nie rozpoznaję, jeżeli chodzi o nazwy piosenek, które są zawarte na tej płycie. Przesłucham ją później troszeczkę. A co zrobię z tym, to nie wiem, szczerze powiedziawszy. I coś najbardziej chyba widzę to już od razu na samym dnie. Najbardziej nudnego chyba, kurczę, z całej tej paczki. Czyli LootCrate jest też taką marką, która chce wypromować chyba też niektórych ludzi, którzy promują ją. Więc mamy naklejki. Fokus. Tak jest, mamy naklejki. Z tego co kojarzę, to jest naklejka jednego z youtuberów o nazwie, tak jak tu jest zapisana, nie chcę się to nawet czytać. Oni niezbyt fajne zagranie, że promuje się kogoś. I kolejne tak samo naklejki youtuberów, którzy są tu, którzy może nawet i byli opisani chyba w tej ostatniej książeczce, która została dołączona, której teraz nie ma do Loot Crate'a ostatniego. No bo poznaję różowe włosy, może to jest właśnie ta youtuberka, której tam mówiłem przedtem w ostatnim odcinku, nie wiem. A to nie wiem, żadnego pojęcia jest, co to za naklejka, co przedstawia ta naklejka. Nie wiem, mina tego Creepera, tutaj facet w czerni, tutaj chyba ten chłopak z Adventure Time. Nie mam żadnego pojęcia, szczerze powiedziawszy. Jeżeli ktoś to odgadnie, wie co to jest, to z miłą chęcią bym zobaczył w komentarzach czy coś, co to ma oznaczać. Więc takie, no, pójście na troszeczkę taką łatwiznę, wygenerować naklejki i wrzucić do puchy z rzeczami, które się od razu liczą jako jeden przedmiot. No całkiem, całkiem, całkiem niemiło, no ale cóż, dobra. Postawię to tak, żeby to nie wyleciało i podsumowanie szybkie. Dość szybkie odpakowanie, dość szybkie podsumowanie. Nie za dużo, chociaż koszulka spoko gadżet, który się będzie nosiło. Tak więc trzy zestawy naklejek, które do końca nie wszystkie znam nazwy youtuberów, którzy są tam zawarci. Puszka oraz figurka z bajki Czas Przygody, czy Czas na Przygodę. Otwieracz do piwa z napisem jest zbyt niebezpiecznie, weź jeden taki, żeby iść samemu. Wisiorek, czy też bryloczek z Minecrafta, owcy.
Przypinka od Loot Crate'a. Zestaw piosenek związanych z przyjaźnią i z przygodą. Może to będzie miało związek coś z tym. I sama koszulka z przygody Linka z Legend of Zelda. To będzie chyba tyle, bo więcej nic tu nie ma w środku. Więc nie ma co grzebać. Samo pudełko, które jest w fatalnym stanie też troszeczkę. Nie ma to jak przewozy z Ameryki, które lecą strasznie długo i tak się to traktuje. Będzie chyba tyle, ja się będę z wami żegnał i do usłyszenia do następnego Loot Crate'a prawdopodobnie, który będzie czerwcowy, wykonany w lipcu, może, jak dobrze pójdzie. Więc do usłyszenia, do zobaczenia, na razie.